Cześć, z tej strony Kuba, wirtualnelotnictwo.pl. Dziś krótki i dość niespodziewany film, który się wiąże bezpośrednio z nową funkcjonalnością, która w niedzielę trafiła do aplikacji Sayintentions AI, którą mam okazję testować dzięki uprzejmości jej twórców. Ja się ustawiłem w tym momencie w Szczecinie, a to jest Cessna C-152 od JPL i mam zamiar dzisiaj przetestować właśnie tę nową funkcję, a mianowicie polskie głosy, które trafiły do Sayintentions i w tym momencie teoretycznie można się komunikować z kontrolą lotów w tej aplikacji ze sztuczną inteligencją za pomocą języka polskiego i powinniśmy dostawać sensowne komunikaty zwrotne. Zobaczymy, jak to działa. Ja sobie postanowiłem zrobić krąg nadlotniskowy nad Szczecinem i przetestować, jak to działa. Przechodzę więc do kokpitu i uruchamiam szybko zasilanie maszyny. Od razu sobie uruchomię zawór paliwa i miksturę, światła nawigacyjne 2 i 3 i uruchomimy sobie radyjko. Przepraszam za wszystkie jakieś błędy dzisiaj popełnione w technice lotu. Nie o to bowiem chodzi, żeby na to zwracać uwagę. Ten film ma tylko i wyłącznie cel przetestowanie nowych głosów w Sayintentions. Dobra, 121 255 to jest częstotliwość wieży w Szczecinie. I pozwólcie, że szybciutko jeszcze sobie uruchomię Sayintentions. Zapomniałem tego zrobić, ale już jest. Dobra. I mam 121 255 i prosimy za chwilkę o zgodę na krąg nadlotniskowy. Wieża Szczecin, z tej strony Sierra Papa Whiskey Lima Alfa. Prosimy o zgodę na krąg nadlotniskowy. I czekamy na odpowiedź. Chwilkę to zawsze trwa przy pierwszym kontakcie.
SP Lema Alfa, wieża Szczecin, w porządku, zezwalam. Wejdź na lewy krąg zniżania do pasa 1-3 na wysokości 1000 stóp.
Mamy zezwolenie na krąg nadlotniskowy. Lewy krąg nadlotniskowy do pasa 1-3, wysokość 1000 stóp. Sierra Papa Whiskey Lima Alpha. Szczecin Wieża, prosimy o zgodę na uruchomienie silnika Sierra Papa Whiskey Lima Alpha.
SP Whisky Lima Alfa, zgoda na uruchomienie silnika.
Dobra, mamy zgodę na uruchomienie silnika, więc beacony. Troszeczkę do przodu przepustnica i możemy się uruchamiać. Dobra, silnik odpalony. Wszystko cacy. Szczecin Wieża, prosimy o zgodę na kołowanie do pasa 1-3 Sierra Papa Whiskey Lima Alpha.
SP Whisky Lema Alfa, kołuj na pas 1-3 przez Alfa 1, Romeo Bravo.
Kołujemy na pas 1-3 przez Alfa 1, Romeo i Bravo. Sierra Papa Whiskey Lima Alpha. Robimy nawrotkę. Jeszcze sobie tylko zubożę mieszankę, sorry gościu. O, chodziłem. Dobra. Także przepraszam bardzo za wszystkie niedogodności, niedociągnięcia, jeśli chodzi o technikę pilotażu dzisiaj. Nie o to chodzi. Testujemy polskie głosy Sayintentions AI. Dobra, i jesteśmy na drodze Romeo i teraz do końca do drogi Bravo.
Przypominam, że obecnie procedury VFR-owe w Sayintentions jeszcze, jeśli chodzi o te europejskie, jeszcze nie są działające tak, jak powinny działać. Są cały czas dopracowywane. Sporo się w tej kwestii dzieje. Oprócz polskich głosów dzisiaj między innymi też doszły głosy niemieckie, australijskie bodajże i nowozelandzkie, jak dobrze pamiętam. Dobra, jesteśmy na holding poincie. Ja sobie zapomniałem oczywiście świateł taksi włączyć, ale też, tak jak mówiłem, nie o to chodzi. Mikstura. Sobie jeszcze drugie radio odpalę i transponder. Wieża Szczecin. Jesteśmy na punkcie oczekiwania i jesteśmy gotowi do odlotu na krąg nadlotniskowy. Zapomniałem oczywiście callsign'u, ale nagrywam to o godzinie 23 i generalnie już jestem troszkę zmęczony.
SP Whiskey Lima Alfa, wiatry 100 na 5, pas 1-3, zezwolenie na start.
Mamy zezwolenie na start Sierra Papa Whiskey Lima Alpha. Jeszcze uzgodniłem sobie wysokościomierz, klapy i rura. Dobra, jesteśmy w powietrzu. Lewe kręgi nie wyżej niż 1000 stóp nad poziomem lotniska. Jesteśmy w powietrzu Sierra Papa Whiskey Lima Alpha.
SP Whiskey Lima Alpha, winds 107, continue climb to 1,000 feet, left-hand circuit over the airport.
Oj, tutaj mi kurczę po angielsku zaczęło gadać, jak widzicie.
Kontynuujemy wznoszenie do 1000 stóp i lewe kręgi nad lotniskiem Sierra Papa Whiskey Lima Alpha. Dobra, i za chwilkę w lewy krąg. Kręcimy w lewo. Nie przesadzajmy. Dobra, i kręcimy w lewo. I za chwilkę znowu kolejny zakręt w lewo. Dosyć szeroki ten krąg robię specjalnie. Zgłaszamy pozycję z wiatrem Sierra Papa Whiskey Lima Alpha.
SP Whisky Lema Alfa, pas 1-3, zezwalam na dotknięcie i start.
Mamy zamiar wylądować Sierra Papa Whiskey Lima Alpha.
SP Whisky Lema Alfa, kurs 150 stopni na 1-1, pas 1-3, zezwalam lądować.
Mamy zezwolenie na lądowanie Sierra Papa Whiskey Lima Alpha. Mniej więcej na 1000. Dobra, i kręcimy w lewo.
SP Whisky Lema Alfa, kurs 150 stopni na 15, pas 1-3, zezwalam lądować.
O, tutaj coś się dzieje z naszym kontrolerem. Mamy zezwolenie na lądowanie Sierra Papa Whiskey Lima Alpha.
Zgłaszamy pozycję pod wiatr. Jesteśmy na prostej do lotniska Sierra Papa Whiskey Lima Alpha.
SP Whisky Lema Alfa, zezwalam na lądowanie.
Mamy zezwolenie na lądowanie Sierra Papa Whiskey Lima Alpha.
SP Whisky Lema Alfa, zezwalam lądować.
A tutaj kurczę, cały czas mi tutaj te zezwolenie przekazuje. Nie wiem czemu. Już nie będę robił readbacku. To się zblokowało. Dobra, jesteśmy na ziemi. I tutaj w pierwszą w lewo sobie skręcę. Dobra.
SP Whisky Lema Alfa, witamy w Szczecinie. Kołuj do parkingu według własnego uznania i pozostań na tej częstotliwości.
Kołujemy do parkingu według naszego uznania. Sierra Papa Whiskey Lima Alpha.
Przejedziemy sobie tutaj, po lewej stronie jest parking, na którym się zatrzymamy. Jakieś przecinki mi się zaczęły. Szczęście teraz dopiero. Dobra, zatrzymamy się. Światła. Taksi, dobra. Też wyłączmy. Właściwie te światła wyłączyłem. Powiemy, że jesteśmy na parkingu. Szczecin Wieża, jesteśmy na parkingu. Dziękuję za kontrolę. Życzę dobrej nocy. Sierra Papa Whiskey Lima Alpha. Dobra. Mieli, dobra.
SP Whisky Lema Alfa. Dziękuję, życzę dobrej nocy.
Beacony off. Dobra. I teraz sobie wyjdźmy na zewnątrz i porozmawiajmy chwilę na ten temat, na temat tego, co zobaczyliśmy, co usłyszeliśmy. No i tak, głos jest dziwny na ten moment. Trochę, no, wyraźnie nienaturalny, dziwnie gdzieś tam ten głos próbuje akcentować zdania. Są błędy gramatyczne na ten moment i czasami się niestety zdarzają wtrącenia w języku angielskim lub też w języku polskim, ale odczytywanym tak jakby po angielsku, czyli z wymową z języka angielskiego. Też mi się takie sytuacje zdarzały. No ale trzeba pamiętać, że jest to funkcja wprowadzona dosłownie pewnie kilkanaście godzin temu, jeśli, no powiedzmy prawie 20 godzin temu, w stosunku do tego momentu, kiedy nagrywam ten materiał. Więc jeszcze chyba żadnych poprawek nie było. Na pewno da się dogadać z kontrolerem, da się zrozumieć mniej więcej, o co chodzi kontrolerowi zazwyczaj. Zdarzają się błędy, ale frazeologia przynajmniej w części jest odpowiednia, nawiązuje do polskich warunków, więc to jest spoko, a myślę, że będzie coraz lepiej, bo nad frazeologią na pewno będą pracować.
Czy będę latał po polsku? Nie, nie będę latał po polsku. Będę rozmawiał z Sayintentions, myślę, że w języku angielskim, ale jeszcze chciałbym Wam zwrócić uwagę na to, jak wygląda właśnie kwestia ustawienia języka. Ustawia się to tutaj jako input speech i można tu sobie ustawić tam do wyboru mamy no, kilkanaście pewnie języków, w tym Polish. No i problem jest taki, że jak sobie wybierzemy jakiś tutaj język z tej listy, no to wszystkie stacje kontroli ruchu lotniczego będą się posługiwały tym językiem. Nie możemy na przykład lecieć, nie wiem, z Niemiec do Polski i nad Niemcami porozumiewać się w języku angielskim, wlatując do Polski nagle przełączamy się płynnie na język polski. Nie, tego nie możemy na razie zrobić w Sayintentions. Musimy sobie predefiniować tutaj język, w jakim będziemy się posługiwać. No, ja wrócę na pewno do języka angielskiego. Dajcie znać, czy tego typu materiały Wam się podobają. Dajcie znać, co sądzicie o Sayintentions, jak ta aplikacja działa i jak działa język polski w niej. Wiem, że mam nieschowane klapy, no ale mówię, nie o to w tym materiale chodzi. Ja dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że coś z tego mojego materiału krótkiego wyciągniecie i słyszymy się pewnie niebawem. Będę starał się nagrywać jakieś materiały, gdy pojawią się nowości w Sayintentions. A tymczasem życzę wszystkiego dobrego. Życzę powodzenia w nadchodzącym tygodniu i słyszymy się już niebawem na streamach, no i też w kolejnych tego typu materiałach. Do usłyszenia, do następnego. Cześć.